Tutaj dioda. No i to by było tyle tych podstaw. Czy mamy jakieś pytania?
Czym się różni filtrowanie cewki od filtrowania przez kondensator? Oprócz tego, że są inaczej podłączone, bo jedno i drugie filtruje.
Kondensator jest akumulatorem energii.
Mhm.
Tak? Czyli jak tak mówimy, powinniśmy mieć charakterystykę stabilną, równą w teorii, ale tak naprawdę jeśli mamy sobie z jakiegoś tam słabego zasilacza przetwornicy impulsowej, to nam będzie w najlepszym wypadku będzie takimi kreseczkami, a zazwyczaj będą takie piki, albo będzie taka piła. Tak? I kondensator nam przechwytuje tą energię, czyli po prostu ma jakąś tam pojemność i on w tym momencie, jeśli widzi, że jest jakiś pik w górę, a kondensator jest rozładowany, no to on ten pik wychwyci i sam siebie naładuje. W tym momencie nam się z tego piku zrobi nam się kreseczka równa, tak? Jeśli będzie ujemny, tak? Czyli w sensie jeśli będzie pik w dół, a kondensator będzie naładowany, to on wypcha z siebie tą energię i znowu nam to wygładzi, tak? Jeśli dobierzemy sobie tych kondensatorów kilka po drodze, to on nam na tyle wygładzi te piki, że to będą naprawdę takie malutkie, malutkie falki. I to będzie już bardzo stabilne. Natomiast przy cewkach, to tak jak mówiliśmy, a nie, to nie ma napisanego, ale mówiliśmy o tym, że przez cewkę prąd stały przelatuje tak po prostu, a wszystkie piki właśnie zakłócenia różne z zewnątrz czy wewnątrz już tego sygnału, one są przechwytywane przez tą cewkę i też stabilizowane. Także też otrzymujemy lepszą charakterystykę przez to, nie? I połączenie tych dwóch właśnie kondensatora i cewki nam daje o wiele lepszy efekt niż samego każdego z osobna. Po prostu w innym zakresie są te rzeczy przechwytywane, nie?
Przetwornice na wyjściu mogą mieć prąd stały? Tylko?
Tak, tylko prąd stały.
Prąd stały. A na wejściu?
Tak. Na wejściu też prąd stały, nie?
Mhm. No, nie tak.
A jak w tranzystorach jest jakaś inna liczba nóżek niż trzy, to nas ma nie interesować?
Wszystkie mają trzy.
Wszystkie mają trzy. No, czasem są dwie. Jeśli są dwie, to znaczy, że na budowie jest trzecia. A jeśli są tak jak tutaj na przykład cztery, to znaczy, że któraś jest NC podpięta.
Ja mam jeszcze pytanie, jak mówiłeś o tranzystorach, że sterujesz małym prądem, prądem większym, to na przykład jak puścimy przez tranzystor prąd bardzo duży, ale nie będzie z zewnątrz tego naszego sterowania, to może być taki przypadek, że ten prąd przeskoczy mimo wszystko?
To tak może być, jeśli mamy P kanał albo PNP.
Wróć nie to sobie.
No tak, no bo jak będzie NPN, to
Tu, tak? Czyli jeśli mamy, mówisz o tym, czy jeśli mamy sobie tutaj podpięte po stronie ujemnej, jak damy sobie stan wysoki, tak? Czyli nie dajemy niski, czyli 0 V, tylko dajemy sobie stan wysoki, powiedzmy 5 V, no to nam to się otwiera i tutaj przepływa, tak?
no tak.
A jeśli mamy tutaj, dajemy, żeby załączyć, potrzebujemy dać stan niski, tak? Czyli normalnie musimy podać stan wysoki, żeby to było zamknięte. Czyli jeśli damy stan niski, czyli tutaj tego nie będzie podpiętego, będzie tam na przykład sobie wisiało w powietrzu. Jest tak, właśnie, jest taka, jeszcze taka ważna uwaga. Jak będziecie sobie testowali i zamiast sobie odepniecie sobie tutaj procesor stąd, z tego miejsca i dotkniecie sobie palcem, no nie? To możecie sobie palcem załączać PNP albo palcem wyłączać NPN-y. Tak, bo jak dotkniemy palcem, to nam się przez nas się rozbudowuje układ. Także to jest to, o czym chyba mówisz, tak? Czyli, że jak załączysz pierwsze co, to w tym momencie musisz podać stan wysoki szybko na wejście, żeby to się nie załączyło. Tak? Bo jeśli nie podasz stanu wysokiego, to będziesz miał stan niski normalnie i to będzie otwarte. Nie? Dlatego to trzeba uważać na to, nie? Także właśnie jeśli używamy PNP, chcemy zrobić wyjścia PNP, jak na przykład w sterownikach jest wygodnie używać wyjść PNP, PLC, na przykład w sterownikach jest wygodnie używać PNP, to w mikroprocesorze musimy pamiętać, że pierwszą rzeczą po załączeniu procesora to ustawiamy szybko na wyjście stany wysokie wszystkie, nie? Albo robimy klucze. Zazwyczaj robimy klucze, nie? Ale to w prostych rzeczach to szybko po prostu procesoru ogarniaj. No, taktowanie procesora jest bardzo szybkie, bo tam 62 MHz, czyli nim ten konektor zdąży się otworzyć, to